Cześć, witam Was znowu na moim kanale, na kolejnym filmie z pstrągów. Nie mam za wiele czasu, bo takie trzy godzinki. Kilka słów Wam teraz powiem na temat może jak łowić na takiej rzece i zrobimy sobie szybki kącik sprzętowy, ponieważ i tak co chwilę mnie zawalacie pytaniami, na co łowiłem, więc łowię na takich małych rzekach, łowię od jakiegoś czasu tylko i wyłącznie Toshido Pro dwa dziesięć długości. Bardzo fajna wędka o takiej naprawdę dobrej, dobrej szybkości, dynamice i przede wszystkim amortyzacji podczas holu. Naprawdę frajda, frajda zrzucania, frajda, frajda złowienia. Bardzo celna wędka. Ja troszeczkę ją przeciążam na tą wodę, bo trzy czternaście stosuję, czyli bardziej do dużego woba, do takiego mocnego twitcha, więc tym jigiem łatwiej by mi się zrzucało, czy taką librą lekką, wędką dwa dziesięć. Troszkę bardziej finezyjna, ale ze względu na to, że myślę, że mogę tu się spotkać z naprawdę dużą rybą, bo przecież za taką zawsze się chodzi, to troszeczkę chcę mieć tego zapasu mocy i troszeczkę tego mocniejszego środkowego blanku, żeby dociąć, żeby udało się coś tam może przesunąć w tym pysku i, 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 i żeby jednak troszeczkę tej mocy w tym kiju było więcej. W tym kiju i tak jest sporo mocy i w tym dwa dziesięć też jest, ale jednak ten szczyt jest bardziej miękki, ten środek blanku jest bardziej miękki i przy takim krótkim łowieniu, takim, takim bardzo punktowym łowieniu, przy takim na krótkim dyszlu łowieniu, to, to nieraz te branie jest bardzo energiczne, bardzo szybkie. Myślę, że taka moc środkowa się przyda. Yakuzo od tego sezonu bardzo mnie zaskoczył, naprawdę świetnie maślana praca, bardzo dobrze pracuje, bardzo dobry hamulec, łowi mi się nim rewelacyjnie. Plecionka Phantom Prime zero dziesięć zero dwanaście. Mam dyszkę, muszę zmienić na dwunastkę na takiej wodzie, żeby z zaczepami sobie lepiej radzić, bo ona i tak jest, i tak jest bardzo cienka. Można cztero, można ośmiosplatową, ja nie wiem, która lepsza. Ośmio cichsza, czwórka niby bardziej odporna na te mechaniczne uszkodzenia. To tak pod kątem sprzętu niewielka agrafka z krętlikiem, ponieważ jak zaczepię, to wtedy odczepiać mi pozwala jakby odzyskać tą przynętę. Tak można by było w ogóle nie stosować krętlika i agrafki, bo po co? Przeszkadza niepotrzebnie. Może spowodować, że ryba nie weźmie. Ale to tak na marginesie. Słuchajcie, yy, na takiej rzece jak łowić?
Można chodzić w dół, można spróbować ym, łowić na przytrzymanego woblera, dobrze wprowadzać go od góry już, od wlewu w dołek, potem coraz niżej, coraz niżej, aż na zapływ, aż na koniec rynny, bo ponieważ ryba, która odpoczywa, najczęściej siedzi pod, pod korzeniami, pod drzewami, pod burtą, przy burcie przyklejona, ale ta, która żeruje, może wyjść na wejście rynne albo na wyjście rynny, czyli na te pierwsze załamanie albo końcówkę już wychodzącej wody i tam gdzieś sobie znaleźć patyczki, tam gdzieś sobie znaleźć burtę i tam się ustawić i tam naprawdę być taką szybką, patrolującą i co nie wpadnie, to ta ryba to bierze, jednak te żerowania są krótkie i ta ryba w takim miejscu stoi krótko, częściej stoi gdzieś przyklejona do burty, pod burtą w krzakach. Więc tak można też łowić. Ja tak dzisiaj zacząłem, kilka miejsc tak obłowiłem, jednak ja preferuję w takiej wodzie, na ile się da, przemieszczać się w górę, pod prąd i spróbować spływać tą przynętą, czy to woblerem, czy to obrotówką, czy to jigiem, czy to jakąś librą, spływać, spływać w potencjalne stanowisko, albo wybierać takie poten- potencjalne stanowiska i wrzucać im wręcz na głowę, żeby ta reakcja była natychmiastowa tej ryby, żeby ona natychmiast za nią wyszła i nie myślała, nie zastanawiała się, nie oglądała jej. To jest trudne łowienie, to jest takie techniczne łowienie, to jest ciężkie łowienie, na pewno trzeba opanować wędzisko, trzeba opanować rzuty, trzeba opanować szybką reakcję. Często miejsca są niedostępne, do niektórych miejsc się po prostu nie dojdzie i trzeba je ominąć albo obłowić na tyle, na ile się da i z takiego miejsca, z którego można, nie zawsze ono jest idealne, jakby się chciało, no ale lepiej nie idealnie jak wcale. Takie typowe miejsca to, tak jak widzicie, jak obławiam, czyli znowu się powtórzę, to będą głównie, głównie, głównie zakręty, głównie jakieś zwały, przygłębienia, podgłębienia, tam gdzie ta burta jest troszkę wymyta, tam gdzie jest jakiś daszek schronienia dla tej ryby, tam gdzie główny prąd wlewa się w jedno miejsce i niesie tam pokarm. One takie miejsca będą wybierać i w takich miejscach będą przeważnie stać. Ja takich miejsc szukam, w takie miejsca podaję. No i co, zachęcam Was do takiego łowienia na takiej małej rzece, bo jest ono rewelacyjne. Dopowiem tylko jeszcze, że słuchajcie, no na takiej rzece niestety te ryby są bardzo, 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 ale to bardzo płochliwe i my musimy się poruszać jak Indianin. Musimy być pochyleni, musimy podchodzić do stanowiska z jak najdalszej odległości, czyli ten na granicy rzutu podchodzimy do stanowiska. Musimy wykonywać precyzyjny rzut, bardzo równy rzut. Mamy mały wachlarz lewo, prawo, często ten wiatr nam przeszkadza. Ten rzut, ta przynęta musi wpaść idealnie i y, wszystko musimy wykonywać bardzo wolno, bardzo przemyślanie, bardzo powoli, bardzo precyzyjnie. No, takie łowienie w takich wodach. Trudne, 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 ale myślę, że ryby cieszą dużo bardziej niż w takiej szerokiej, wielkiej wodzie, na której tak naprawdę nieraz nie mamy wpływu na to branie i na to przechytrzenie ryby. Często jest to po prostu jakiś zbieg zdarzeń, jakiś, powiedzmy w cudzysłowie, przypadek. Tutaj tego przypadku raczej nigdy nie będzie. Ktoś, kto będzie coś robił źle, nie złowi tu żadnej ryby. Takie jest moje zdanie, ale i tak Was zachęcam do takiego <laughs> wędkowania i do takich wędrówek. Przyroda najbardziej dzika, najbardziej klimatyczne miejsce. Rozgadałem się. Jeszcze tylko może dopowiem, że tak jak w dużej rzece przyn, pstrąg albo w głębszej rzece potrafi Wam daleko odprowadzać przynętę, potrafi naprawdę iść za tą przynętę, potrafi naprawdę gonić tą przynętę, to tu raczej to się nie zdarza. On ma bardzo krótki, jakby taki, nie wiem jak nazwać, yy, ta jego trasa wychylenia się, ta jego odległość wychylenia się spod tej swojej bezpiecznej lokalizacji, spod tego swojego bezpiecznego miejsca jest niewielka i, i, i to jest nieraz kilka, kilkanaście centymetrów. On dalej po prostu nie będzie gonił tej przynęty, dalej po prostu nie wyjdzie za nią, dlatego ta linia prowadzenia, ten rzut, te podanie musi być tak precyzyjne. Dobra, ja idę, rzucam, a wy patrzcie, yy, czy coś wyjechało i podziwiajcie tą piękną przyrodę. Jest!
Jest, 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 jest. Dobra ryba. Piękna, gruba. Ja tu stoję, słuchajcie, na takiej kępie. Muszę ją jakoś podebrać. <laughs> Jest. No stoję na takiej kępie, widzicie? A, fajna rybka. Niech sobie odpocznie to. Uuu, bo ja muszę sobie tu znaleźć miejsce. Uuu. Nie mam jak się ruszyć, widzicie? Stoję na kępie między bagniskami. Tam było fajne drzewo i widzieliście, wyszedł mi rzut. Idealnie podałem na jakby ten korzeń na wlewkę. On tam gdzieś powinien stać przy tej burcie, przy tej wlewce. On wziął tam metr niżej, no ale podejrzewam, że wyskoczył za tym dźwigiem i od razu siadł. Znowu szarak. Wierzę w tego szaraka. Silna, zdrowa ryba. No jak na taką wodę i na takie warunki, to powiem wam mega, mega, mega. No nie mam co zrobić z tą wędką. Musimy go odhaczyć. Przede wszystkim musimy go odhaczyć. A, zgarnął, nie? Fajnie. Widzicie? Zaraz wam pokażę przynętę, a teraz zobaczcie rybę. Piękna, nie? Miarowy, żółciutki. Piękny pstrąg. Ładny, nie? Ładny. Stary. Płyń. Płyń, płyń, płyń. Już jesteś wolny. I już go nie widać. No, ciężko. Bardzo trudne technicznie warunki, tak jak wam mówię, ale ryba cieszy chyba potrójnie. Sprzęt, jak widzicie, zawsze w wodzie i w błocie. Nie ma lekko. No i ta włochata. Włochata. Teraz jej nie widać. Taka zwykła kura zmoczona. Fajna przynęta. Polecam. Nieraz się nie uda. O.
Jest! Kurde! Widzieliście to? No był na haku. Jak on się mógł nie wpiąć? Za lekko hamulec? O, ho, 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 ho. No to mi wyglądało na takie... Oj, to było takie wysokie. O, ho, ho, pod pięć dych ryba. Ale ona już się ukuła. Główny wlew, widzicie? Zobaczcie, jest przykosa. Jest wielkie drzewo i tam wszystko wchodzi. Ona wyszła spod tego zwału. Do woblera ona wyskoczyła z tej ciemnej burty. Dobra ryba była, ona się przeciedziała na... Ja normalnie... No, masakra. Masakra. No tak właśnie to jest z tymi rybami. Jak to się nie mogło wbić, nie wiem. Przecież one już trochę mają. Może trzeba by je podostrzyć. No dobre, kot. Ale akcja! <laughs> Ale akcja. Dobra ryba. Ale szybki był, zobaczcie. I teraz zobaczcie to, co ja nieraz mówię. Ale się brzydko zapiął. Odhaczmy go z tej siatki, żeby nie męczyć. Oj. Ale pięknie. Martin. Poszedł do Twitcha tak jak powinien. Martin. Tym razem Martin. Piękna ryba. Piękna ryba. I teraz zobaczcie. Dwa prądy. Piękna dziura. Może mieszkanie, ale jak żeruje, to wychodzi gdzieś na tą płytszą wodę, delikatnie powyżej dziury, poniżej dziury, gdzieś szuka jakiejś burtki i patyków. No zobaczcie, tu jest już wypłycenie. I są patyczki, i był przyklejony, i jechałem Martinem wzdłuż, wzdłuż, wzdłuż. To jest moment, on spod burty się odrywa i od razu go zagarnia. I od razu go zagarnia. Dobry dzień. To już jest dobry dzień. Piękny jest. Zobaczcie. O. No, pokaż się. Gruby, piękny. Cudowny. Dobra, nie męczymy. Oj, to patyki są. Chodź, chodź, chodź. O, ta głęboka siatka fajna do przechowywania, gorsza do wyciągania. <laughs> Ale naprawdę ryby mają tu dobrze, gdzieś się zaczepiła. Prąd płynie. Oj, dobra. No zobaczcie. Gruba, naprawdę gruba ryba. A, dobra czterdziecha. Dobra czterdziecha. O. Płyń, płyń. Płyń i żyj jak najdłużej. To jest w pstrągach najlepsze. Nie mierzyłem, już mi się nie chciało. czterdzieści dwa, trzy, powiedzmy. Ale zawinął. Widzieliście, gdzie stał, nie? Widzieliście, jak poszedł. Przeszła tylko lekko. Ten Marcin przyszedł przy burcie, od razu odskoczył i walnął. Ale zobaczcie teraz tą rybę, a tą, którą tam miałem. Dużo wyższa, dużo grubsza, dużo dłuższa. No mówię, tam miałem taką rybę już pod pięć dych. Ale Ona już niech będzie historią. Szukamy kolejnej, ale morda mi się cieszy. Aj, ile jestem? Godzinę, półtora nad wodą, jeszcze może godzinkę mam. I trzy zdarzenia, dwie piękne ryby i trzecia spadła tak naprawdę, gdzieś się nie wpięła, gdzieś brakło czegoś, gdzieś się źle kotwa ułożyła. I uuu, pamiętajcie, dół dołem, ale musicie obłowić wejście, wyjście i zwracać uwagę na burtę i korzenie. A takie piękne ryby to tylko kwestia czasu. Idę dalej. Jeszcze z godzinkę mam. I właśnie, słuchajcie, do takich akcji jest potrzebna taka wędka o takiej szybkości amortyzacji, właśnie takiej dynamice. Yy, ona musi szybko wybierać, ale nie może być przesztywniona, musi być amortyzująca, żeby ten pstrąg, jak szaleje, nie wytrząsł sobie kotwicy, nie wyrwał. Pięknie. Idziemy przez te trzciny i szukamy kolejnego miejsca. Zobaczcie, tylko ścieżka, ale od zwierzyny. Tylko od zwierzyny. No dobra, słuchajcie, czas mi minął. <laughs> W tej ostatniej godzinie nic się nie wydarzyło, poza jakimś tam maluszkiem, który mi skakał dwa razy do libry, ale nawet go nie nagrałem. Rybka z dwadzieścia parę centymetrów, więc nie było sensu. Kolejny wypad. Kolejny zakończony pięknymi rybami z przepięknej, małej, kameralnej rzeki. Szukam auta, a wam życzę miłego dzionka. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się na kolejnym filmie przed szkiełkiem. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Do następnego. Hejka.